W dzisiejszym odcinku chciałabym zachęcić Cię do zastanowienia się nad tym, na co poświęcasz swój czas. I żeby było jasne, nie chodzi tutaj o rozliczanie, nie chodzi o to, żeby wyrzucać sobie błędy i zastanawiać się, o Boże, na co ja poświęcam swój czas, marnuję swoje życie. Nie o to chodzi. Ale myślę, że to bardzo ważne, żeby zadać sobie to pytanie i żeby zastanowić się, czy to, co robisz w wolnym czasie, jest dla Ciebie naprawdę ważne. Ja z tym pytaniem zmierzyłam się jakieś pół roku temu, kiedy zaczęłam myśleć o tym, że chciałabym oprócz pracy, którą wykonuję na pełen etat, że chciałabym wprowadzić do mojego życia coś dodatkowego, że chciałabym robić coś więcej, coś dla siebie. To było dla mnie dosyć trudne, ponieważ ja nie miałam takiej wyrazistej pasji, takiej jak rysowanie albo robienie zdjęć. Nie miałam nic takiego, ale postanowiłam, że okej, nie mogę się poddać, nie mogę po prostu tkwić w tym stanie, że ja nie mogę znaleźć pasji i co mam robić dalej ze swoim życiem. I postanowiłam, że po prostu będę robiła rzeczy, które wydają mi się istotne, które są dla mnie ważne. Taką rzeczą między innymi było na przykład zdrowe odżywianie się i treningi. Wiedziałam, że zależy mi na tym, żeby regularnie ćwiczyć. Wiedziałam, że żebym kiedyś mogła być zdrowa i żebym mogła jak najdłużej być zdrowa, to muszę już teraz, niestety, 20 czy 40 lat przed starością, muszę zacząć o siebie dbać. No ale oczywiście trudno mi się było do tego zmotywować. I oczywiście takim pierwszą myślą było to, no, że ja nie mam na to czasu, ja pracuję, nie będę, kiedy mam robić te treningi? No ale kiedy przyszła do mnie taka trzeźwa myśl, kiedy postanowiłam sobie na spokojnie o tym pomyśleć, to okazało się, że chyba trochę tego czasu mam. Do czego doszłam, analizując swoją dobę? Więc po pierwsze, 8 godzin spędzam w pracy, bo pracuję na pełen etat, więc co najmniej 8 godzin jestem tam. Ponadto staram się przez 8 godzin dziennie spać. Różnie to wychodzi, ale założenie jest 8-godzinne. Około godziny poświęcam na dojazd do pracy i z powrotem. No i tak liczę 2 godziny, no różnie bywa, ale myślę, że ze 2 godziny zajmuje mi prysznic, malowanie, ubieranie poranne, więc liczę na to 2 godziny. No i to się sumuje do 19 godzin. To daje 5 godzin wolnego czasu. Okej, wiadomo, to jest założenie idealne, są jeszcze jakieś tam puste przebiegi, przygotowanie sobie obiadu, pójście do sklepu po chleb, cokolwiek. Ale nawet jeśli od tych 5 godzin 1 czy 2 godziny jeszcze odejmiemy, to zostają nam jakieś 3-4 godziny wolnego czasu. I to sprawiło, że zadałam sobie pytanie, to na co ja tracę te 3 godziny dziennie, skoro nie ćwiczę, Nie czytam książek tak często, jakbym chciała, ani tak długo, jakbym chciała. No czasem się z kimś spotykam, okej, to było łatwe do namierzenia, ale co ja robię z tymi 4 godzinami dziennie, które mam każdego dnia i nie wiem, gdzie one są? Odpowiedź nie była zaskakująca. Okazało się, że po prostu ten czas się rozpływa, że kiedy nie mam takich jasno określonych celów, to łatwo mi ten czas gdzieś tak upłynnić. Ja bardzo dużo czasu, okazało się, spędzałam na YouTubie, na Netflixie, przeglądając Facebooka, przeglądając Instagrama. Kiedy pół roku temu wyznaczyłam sobie taki cel, że chcę kilka razy w tygodniu, powiedzmy 4 razy w tygodniu robić trening, to okazało się, że za każdym razem wracając z pracy miałam już tę myśl, że okej, dzisiaj robię trening. Na początku wymagało to oczywiście samozaparcia, takiego zmuszenia się i takiego przyciskania samej siebie, ale okazało się, że już sama ta wizja tego, że ten czas jest ograniczony i że ja muszę tak bardzo intencjonalnie wiedzieć, co chcę z nim robić, to mi pomogło. Dlatego chcę zachęcić Ciebie, żebyś też zadał sobie to pytanie, na co poświęcasz swój czas, bo uważam, że to bardzo ważne, żebyśmy wypełniali życie tym, co jest dla nas naprawdę istotne, co daje nam korzyść. Zachęcam Cię do tego, żebyś wypisał sobie, w jakich godzinach dokładnie, od której do której jesteś w pracy czy w szkole, ile czasu poświęcasz na sen, ile czasu poświęcasz na różne takie regularne rzeczy i zastanowił się, gdzie możesz dodać to, co jest dla Ciebie naprawdę ważne. Nie chodzi mi też o to, żeby rezygnować z wszelkiej rozrywki, żeby uciąć sobie wszystkie seriale, YouTube'a, Instagrama, Facebooka, wszystko, co nas otacza. To w ogóle nie o to chodzi. Pamiętaj, że masz czas, że doba ma aż 24 godziny i to jest naprawdę dużo. Tylko bardzo ważne jest to, żeby nim mądrze zarządzać. Więc jeśli czujesz, że chciałbyś nad tym popracować, że czegoś Ci tam brakuje, to po prostu zachęcam Cię. Po pierwsze, zastanów się, co jest dla Ciebie ważne, co chciałbyś wprowadzić do swojego życia, a potem przemyśl, przeanalizuj swój dzień i zobacz, gdzie możesz to włożyć. W kolejnych odcinkach na pewno będę chciała mówić o kwestii motywacji, o tym, jak się zmotywować do różnych rzeczy, ale myślę, że ta kwestia najpierw zastanowienia się, na co w tym momencie poświęcasz swój czas, jest bardzo ważna na początek.